Dzień dobry, w kolejnym odcinku podcastu Magda Gruszka, Kwadrans z Psycho. W poprzednim odcinku mówiłam o tym, dlaczego po kilkunastu dniach nowego roku motywacja zaczyna znikać. Również o tym, że to nie jest kwestia słabej woli ani lenistwa, tylko bardzo konkretnych mechanizmów psychologicznych i biologicznych. I w odpowiedzi na ten podcast pojawiły się od Was pytania oraz prośby o wyjaśnienie jednego zdania, które pojawiło się w tamtym podcaście. I po zastanowieniu to faktycznie jest tam jedno zdanie, które mogło brzmieć zagadkowo. A mowa o czego ten cel o mnie nie wiedział. I właśnie dziś chcę zrobić z tego zdania cały odcinek. Bo to nie jest metafora ani prowokacja. To jest pytanie terapeutyczne, które bardzo często pojawia się w gabinecie, tylko nie zawsze wprost. Więc zaczynamy. Wiele osób, kiedy porzuca cel, zadaje sobie pytania, dlaczego znowu nie dałam rady, co jest ze mną nie tak i czemu inni potrafią, a ja nie. To są pytania, które uruchamiają wstyd, wzmacniają wewnętrznego krytyka i zamykają proces. W psychologii, niezależnie od nurtu, wiemy jedno. Zmiana zaczyna się wtedy, gdy zmienia się pytanie. A nasze pytanie, czego ten cel o mnie nie wiedział? Cele zwykle traktujemy jak listę zadań, a tymczasem z perspektywy psychologicznej cel jest relacją, jaką nawiązujemy ze sobą. Wówczas można zapytać, jaki był ton tego celu, czy on był wspierający, czy wymagający, czy może cierpliwy, czy raczej bezlitosny. Teoria przywiązania pokazuje, że sposób, w jaki stawiamy sobie cele, często odtwarza relację z ważnymi dorosłymi albo z wewnętrznym głosem, który znamy od dawna. Natomiast w gabinecie często słyszę, ten cel był bardzo surowy, dokładnie jak głos, który słyszałam w dzieciństwie.
I wówczas to pytanie, czego ten cel o mnie nie wiedział, zmienia się w pytanie, jaka ja byłam wobec siebie, kiedy go tworzyłam. Idąc dalej, psychologia bardzo jasno mówi o różnicy między ja realnym, czyli tym, kim jestem teraz, ja idealnym, czyli tym, kim chciałabym być, i ja powinnościowym, czyli tym, kim powinnam być. Wiele celów rodzi się nie z kontaktu z rzeczywistością, ale z napięcia między tymi obrazami. No i cel zakłada energię, której dziś nie mam. Cel ignoruje tempo, w jakim realnie funkcjonuję i opiera się na wizji mnie lepszej, bardziej zdyscyplinowanej. Z kolei ten cel nie wiedział, że ja realna nie mam dostępu do zasobów ja idealnej. I najważniejsze w tym, że to nie jest porażka, tylko informacja. Z kolei Carl Rogers podkreślał, że rozwój jest możliwy wtedy, kiedy człowiek jest traktowany jako całość, a nie jak projekt do poprawy. Bo cele często widzą tylko jeden obszar, ignorują kontekst życia i nie uwzględniają strat, zmęczenia oraz przeciążeń. W pracy czasem słyszę, ten cel był dobry, tylko ja już nie byłam tą osobą, która go wymyśliła. I tutaj cel nie wiedział, że od tamtego momentu coś się wydarzyło, coś się zmieniło lub po prostu coś mnie kosztowało. Zatem jeśli pojawia się odkładanie, unikanie, spadek energii albo po prostu opór, to w terapii nie traktujemy tego jak problem, tylko jak komunikat, bo opór mówi nam wówczas, coś tutaj jest dla mnie za trudne, za szybko albo za niebezpiecznie. A z kolei cel nie wiedział, że w środku toczy się konflikt, a nie brak chęci. I dopóki ten konflikt nie zostanie nazwany, to psychika będzie się bronić. Nie złośliwie, tylko ochronnie. Terapia poznawczo-behawioralna zwraca uwagę na to, na jakich przekonaniach opieramy cele. I bardzo często są to przekonania typu muszę, powinnam, jak nie teraz, to nigdy. Z kolei cel nie wiedział, że został zbudowany na presji, a nie na realnych możliwościach. A presja działa krótkoterminowo i później pojawia się zmęczenie i rezygnacja. Nasze cele są formułowane poznawczo, ale realizowane przez ciało i układ nerwowy.
Zatem jeśli jesteś w chronicznym stresie, w trybie przetrwania, przeciążona emocjonalnie, to wówczas cel wymaga dyscypliny, tempa i ciągłej kontroli. I po prostu biologicznie jest to nie do udźwignięcia. A cel nie wiedział, że twój układ nerwowy potrzebuje regulacji, a nie kolejnego zadania. Z kolei te porzucone cele często zawierają marzenia, nadzieje i obietnice wobec siebie. I czasem zanim pójdziemy dalej, trzeba uznać tę stratę. Nie po to, żeby się w niej zatrzymać, ale po to, żeby nie ciągnąć jej za sobą w kolejnym celu. A teraz zapraszam do krótkiego ćwiczenia. Ale to ćwiczenie nie jest po to, żeby wymyślić lepszy cel. Nie jest też po to, żeby analizować błędy. Celem tego ćwiczenia jest zrozumienie siebie, a nie naprawianie. To duża różnica, która w psychologii jest fundamentalna. I uwaga, w tym ćwiczeniu nie ma właściwych odpowiedzi. Zaczynamy. Krok pierwszy. Pomyśl o jednym celu, który porzuciłaś, odłożyłaś albo który bardzo szybko stracił dla ciebie sens. To nie musi być cel noworoczny. Wystarczy, że był dla ciebie ważny. A jeśli w twojej głowie pojawia się kilka celów, wybierz ten, który teraz jest najbardziej obecny. Krok drugi. Zanim pójdziesz dalej, zatrzymaj na chwilę ocenę. To ćwiczenie nie jest o tym, czy cel był dobry czy zły, ani o tym, czy powinnaś była wytrwać. Jeśli pojawia się myśl, znowu zawaliłam, zauważ ją i na chwilę odłóż na bok. Krok trzeci. Teraz bardzo spokojnie zadaj sobie pytanie, czego ten cel o mnie nie wiedział? Mamy odpowiedzi? Następnie, jeśli chcesz, możesz skorzystać z mojej podpowiedzi. Na przykład, ten cel nie wiedział, że jestem zmęczona. Ten cel nie wiedział, że mam za sobą trudny rok. Ten cel nie wiedział, że potrzebuję więcej bezpieczeństwa. I ten cel nie wiedział, że moje tempo jest inne. Nie szukaj odpowiedzi mądrej ani poprawnej. Szukaj tej, która jest właściwa dla ciebie. I krok czwarty. Teraz nie musisz dochodzić do wniosków. Nie musisz nic z tym robić. Czasem wystarczy jedno zdanie, które coś nazywa. To nie jest ćwiczenie do zamykania, podsumowywania. To jest ćwiczenie do otwierania zrozumienia siebie.
I krok piąty, ostatni. Jeśli w trakcie pojawi się smutek, ulga, złość lub zmęczenie, to wszystko mieści się w tym ćwiczeniu. I to znaczy, że dotykasz dobrego miejsca, które wcześniej było przez ciebie pomijane. Na koniec możesz powiedzieć sobie w myślach: nie muszę dziś nic z tym robić. I to wystarczy. To ćwiczenie pomaga przesunąć uwagę z oceny siebie na rozumienie kontekstu. Z kolei bez rozumienia kontekstu żadna zmiana nie jest trwała. Jeśli po tej refleksji czujesz ulgę, to znaczy, że dotknęliśmy czegoś ważnego. W kolejnym odcinku poszukamy odpowiedzi na pytanie, co zamiast motywacji może realnie podtrzymywać naszą zmianę, kiedy przestajemy się ze sobą siłować. Tak bez presji, bez zrywów, bardziej po ludzku. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji i kolejnego podcastu. Cześć!